Hold up.
Swords and Sandals, Zarąbista, dorąbana muzyczka. A więc co, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Prezes Tomi. To jest kolejny odcineczek właśnie z tej giereczki. No i co? Ładujemy sobie naszą postać, mamy już czterdziesty poziom, więc już jesteśmy bardzo blisko y, końcowi. Niestety. No ale co, ładujemy naszego gladiatora, Footsteps of an Emperor, czyli y, stopie kroki do cesarza, to co sobie tłumaczyliśmy. I co? Ostatnio sobie pokonaliśmy pana e, Archwinda Zarzabala. Nie wiem, jak się dokładnie to mówi. Ale to był trzynasty boss ze wszystkich bossów. E, teraz mamy czternastego, a czternasty jest dostępny od czterdziestego drugiego poziomu, więc musimy jeszcze dwa levele wbić. No i tak to wygląda, więc tak, czternastym bossem będzie Sir Belgrave. I potem zostanie nam jeszcze czterech, czyli jakiś Bargle Yarg, e, Archangel Sandalphon, e, Evil Gladiator, czyli my po prostu, i Emperor Antares, czyli ostatni boss, czyli od, będzie dostępny zapewne od pięćdziesiątego poziomu. Ale zobaczymy, bo mamy teraz czterdziesty, czyli będzie czterdziesty drugi, to będzie czterdziesty piąty, czterdziesty ósmy, chyba pięćdziesiąty, jakoś tak. A więc co? Lecimy sobie z tym koksem na Duelixy. osiemnaście defense, dobra, tylko wam przyciszę muzyczkę. E, bo chciałem, żeby głośno było słychać, wiecie, tamtą muzyczkę, dobra, dam sobie na minus trzydzieści. No i dobra. Jak coś to już jestem. Ma osiemnaście defense, dobra, lecimy z nim. To ja mam teraz za głośno grę, bo sobie za głośno dałem, dobra. Dajmy sobie Adulation, żeby mieć sto procent, ok, command i bajo jajo. I mamy pięćdziesiąt trzy kafle za jedną bitwę, no nie? Przez to, że kupiłem sobie Adulation, to teraz mamy sto procent zysku z bitew, dlatego to jest takie O P, zobaczcie. I teraz jak ten, uzbieramy sobie sześć Magiki, to będziemy mogli sobie kupić właśnie tego Molten Deatha. Nawet nie wiem, ile on kosztuje, wydaje mi się, że, że gdzieś z milion, dlatego będę jeszcze sobie zbierał. Bo na, naprawdę tylko pięć Magiki brakuje, czyli jak bijemy te dwa poziomy, to już sobie kupimy tego Molten Deatha, no nie? On jest dorypany jak coś, widzowie, ten Molten Death.
Dobra, Adulation, żeby mieć sto procent, ok, Fanatical, to sobie zeskacze, no i papa. trzydzieści jeden tysięcy, ponieważ miał słabszą broń, miał słabszą zbroję i pewnie słabsze staty, przez to dostaliśmy po prostu mniej golda do niego, no nie? Dobra, wyciągamy to, ok, Molten Deatha ma, więc sobie pijemy potkę. Ok, Fireball, dajemy sobie Adulation, żeby mieć sto procent, no i papa. Jeszcze nie papa, ok. Grievous, ok, on się ładuje, się tam ładuj, no i żegnamy cię, panie Rasputinie. Albo Rasputin, albo nie Rasputin, no nie? Lepiej, żeby nie był Rasputin, żeby było zero Putin, no nie? <laughs> Nie no, jaja sobie robię. Okej, ten ma dziewięćdziesiąt jeden defense, więc sobie odpuszczamy. Ten ma czterdzieści jeden, może być, dobra, wyciągamy kuszę. I spróbujemy go trafić. Okej, dwa razy zblokował. Trafiliśmy go. Blokował, oha, fireball. Dobra, to ci tak wykończymy. pięćset dwadzieścia jeden, dobra, podszedłeś do nas, to my sobie skaczemy w drugą stronę. Ale szybki jesteś, Ksanderze, ja pierdzielę, teraz nie mogę skoczyć. A nie, jednak mogę skoczyć. Więc skaczemy sobie na drugi koniec mapy. On do nas doskakuje. Dobra, jak on tak blisko jest? Wy, wy, on ciągle będzie za mną skakał. Odczep się ode mnie. Aha, i my śpimy i skaczemy. Ja pierdzielę. Weź się ogarnij. O, w końcu, patrzcie, teraz w końcu od nas się odczepił i możemy w niego strzelić. sto trzydzieści cztery, nie, nie weszła śmierć, szkoda. Dobra. Sobie dajmy Adulation. No i teraz się wykańczamy. Okej, uciekasz, nie wiem po co. Ale okej. I pajojajo. Pajojajo, jak to się mówi. Nie bajojajo, tylko pajojajo. Widzowie, pajojajo się mówi. dziewięćdziesiąt sześć procent, okej. The Old Soldier, stary żołnierz. Just outside the weaponsmith you are approached by an old soldier who offers to teach you a thing or two about defending with your weapon. Aha, tu już mieliśmy ten przerywnik raz, pamiętam. Do you take him up on his offer or decline, knowing that your defensive skills are unmatched already? No mamy tutaj właśnie defensywę mało, bo mamy tylko sześć def- defensywy. E, Learn some defensive techniques from the old soldier. dwadzieścia tysięcy golda. Dajemy mu, czy nie dajemy mu? A, zaryzykujmy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampanu. Zobaczymy, co dostaniemy. Patrzcie. E, The Wild Soldier spends a few hours showing you how to dodge and parry your opponent's blows. Czyli żołnierz e, spędził z nami kilka godzin, żeby pokazać nam, jak unikać i blokować e, przeciwników podmuchy i nauczył nas trochę e, wartych e, nowych technik. No i dobra, several hours later you, you are weary but feel greatly encouraged by the results. You have gained two defense points. No to fajnie. Przez to, że ten, trenowaliśmy, dostaliśmy zajebisty wynik i mamy dwa defense, ok. Więc zamiast sześciu mamy osiem defense, więc się opłacało dwadzieścia tysięcy wydawać. Dobra, ten ma jedenaście defensa, więc lecimy go. Ok, Transfixed jest właśnie teraz Fanatical, on sobie daje serce, nie wiem po co. Znaczy serce, staminę nie, nieograniczoną, ale okej. siedemdziesiąt defensa odpuszczamy, piętnaście może być. O kurde, ale ma jakąś włócznię. Długo, my się go boję, więc musimy go szybko wykończyć. Tylko sobie dajmy Adulation, on sobie wyciąga proce <laughs> X D. Czego ty proce wyciągnąłeś? I czemu było widać twój cień, jak masz włócznię, ale okej. Włócznia to jest, się nazywa. Takie długie coś. Dobra, on miał jakąś maczugę z kolcami, ale łatwiutko. siedemdziesiąt trzy defensa, nie. sześćdziesiąt dziewięć też nie. pięćdziesiąt jeden też nie. dziewięć może być. Tylko że ma du-, dużo magiki ma. Okej, uleczmy się. Dobra, Fireball za dziewięćdziesiąt cztery, dobra, Adulation, żeby mieć sto procent i Bajo Jajo, panie Gregory. dwadzieścia dwa tysiące, pięknie. Lecimy dalej. osiemdziesiąt jeden defensa, nie. trzynaście, zajebiście. Dobra, ten ma w ogóle ten sam, e, tę samą maczugę, albo w sumie topór, to ten e, poprzednik, poprzedni boss w sensie, nie poprzednik. A zapomniałem, zapomniałem Adulation dać, kurde, szkoda. A i tak dostaliśmy mało golda, dobra, dwadzieścia pięć defensa. O kurde, za sześćdziesiąt nas trafił z odległości, what? Jakim cudem, dobra. Ściągnął z, e, z kieszeni miecz, aka miecz. Nie łuk, tylko miecz, no nie? Dobra, mamy sto procent golda z niego. Aha. Czemu ja kliknąłem to pierwsze? Ale dobra, nie, nie zostaliśmy obrabowani na szczęście, więc spoko. sto dwanaście tysięcy, nie. pięćdziesiąt jeden też nie. jedenaście, zajebiście. Więc bierzemy jeden Grievous, drugi Grievous i bajo jajo. Teraz bijemy sobie poziom, widzowie, trzydzieści defensa. Ten ma sobie jakiś topór. O! Ściąga mnie. Paniaczek, zmniejsza mnie, ale i tak to nic nie daje, ponieważ my zadajemy tyle samo. Ponieważ nie mamy żadnej siły, ale okej. dwadzieścia osiem defensa nie, dwadzieścia trzy może być. Okej, znowu jakiś gościu z włócznią. What?
What? On zdjął nam armor, widzicie? Ja pierdzieli. I przez to przegraliśmy osiemdziesiąt tysięcy. O nie, tak to nie może być. Że, ty, że, że mi krytyki zadajecie. To jest niesprawiedliwe. Dobra, ten się ładuje, więc spoko, ty tam się ładuj, tu podchodzisz. No i żegnamy ciebie, panie Rinaldo dziewiąty. Dobra, odrabiamy ten hajsik, bo to tragedia. Ja nie wiedziałem, że oni mogą mi tak na hita zrobić z, go, z Ghost Strike'a, ale okej. Dobra, ten mnie przeciąga, my uciekamy, żeby nam nie zadał obrażeń. Okej, Swift Sandals. O kurde, ale wolny jesteś, dobra. Dajemy sobie Adulation, no i dobra, i żegnamy ciebie, bo ty już tak uciekasz, taki płochliwy jesteś, no to sobie pójdziesz do nieba, no to. Dobra, ten ma jakiś czarny miecz, więc trzeba będzie go szybko wykończyć. Dobra, ma jakiś łuk z śmiercią, tak jak ja, ale my go szybciej wykończyliśmy i dobra. Mamy czterdziesty pierwszy poziom, dajemy sobie wszystko Magicę, zabraknie mamy jednej Magiki, żeby odblokować Molten Deatha i lecimy sobie dalej, widzowie. Dwa defensa, okej. Spoko. Swift Sandals odpalasz? Spoko. My też mamy dużo defensa, no dobra, to my uciekamy. O kurde, prawie by nas trafił. To jest, dobra. Ty tam się leczysz staminę. No i żegnamy ciebie, panie Kedalionie Birmingham. Jak jakaś miejscowość. E, ta, wiesz, Birmingham. Niemiecka. Co ja mam z tym agility? sześćdziesiąt magiki i resztę sobie dajmy w ten atak, żeby mieć e, dużo ataku, żeby często trafiać. To znaczy Orion w ogóle. Zaraz to sprawdzę, widzowie. I tak sobie nagrywamy miecze, odcinek z mieczów i sandałów. No to nawet może trwać półgodzinny odcineczek i to nie zależy ile. Zależy mi na to, żeby trwał minimum piętnaście minut, więc tak, Orion, już wam mówię, co znaczy. Orion to Orion, aha, spoko. To jest, czemu Orion to Orion? What? No dobra, okej, czyli nie ma tłumaczenia na słowo Orion. Po prostu Orion to Orion i tyle. I dobra, mamy już tutaj dostępny tournament, ale zanim sobie pójdziemy, to sobie kupmy najlepszy armor, jaki się da. Możemy sobie taki kupić, sobie kupujemy taki różowy właśnie dla pedałków, tutaj też różowy, e, różowe shinguarcy, czyli no na nogi po prostu. Na uda też.
Na łydki, na uda, na nadgarstki też jakieś różowe pedalskie. E, pedalskie też. Na ramienniki i no i tarczę też musimy sobie pedalską kupić. No dobra, niech będzie, ale nie, ona wygląda trochę jak lustro. Lustro, ale ma obramówkę taką fioletową. To nie jest różowe, to jest fioletowe bardziej, no nie? Tak, to jest fioletowe bardziej, to nie jest różowe, bo różowe jest jaśniejsze. Mamy teraz fioletową, taką dla dziewczyn zbroję, ale za to mamy aż tego dziewięćset sześćdziesiąt, więc więcej niż na początku. Mamy pięćset życia, my mamy w ogóle cztery jedynki <laughs> golda i ten. Zobaczmy, czy możemy sobie kupić Molten Deatha. Możemy. Kosztuje osiemset sześćdziesiąt osiem tysięcy, więc sobie kupujemy zamiast, yy, zamiast Adulation sobie kupimy. Dobra, niech będzie. I dobra, jeszcze mamy dwieście czterdzieści dwa tysiące. Za to zapiszemy grę. No i co, lecimy sobie powoli. Dobra, Nightfall. I musimy już iść spać. Tutaj pójdziemy do tawerny. I lecimy. Pierwszy jest Upgrade Maximum. Podrypany mieczyk. Okej, nie trafiliśmy. Drugi raz, dobra. I teraz go wykończymy chyba z Molten Deatha, patrzcie. A nie, jeszcze nie, okej. Dziwne. Ja, że już go wykończę. Halo, co jest? Czy ty tak blokujesz? What? Aha, napiję się przez przypadek. No dobra, niech będzie. Dobra, to tak cię wykończymy. Okej, zblokowałeś. Spoko. My sobie od siebie uciekamy. Y, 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 y. Zobaczmy, ile odcinka jest. dziewiętnaście minut już, o kurde, ale długo. No dobra, no to będzie gdzieś z pół godziny trwał odcinek, ponieważ teraz mamy coraz więcej bossów. Przez to będziemy musieli po prostu dłużej walczyć. Dobra, wykańczamy go raz. Dwa. Bloodlust, trzy. Okej, on tam sobie trochę regeneruje życie, no i Molten Death. Okej, i się palisz. X D, widzicie? Tutaj jest jego ciało, a patrz, a tutaj jest jego dusza. Kawałek duszy jego widać. A tu cień jeszcze widać. Nie wiem czego, głowy chyba jego, a, a głowa jego tu jest. Wy, wy. Ale śmierci w tej grze są nierealistyczne. Naprawdę, nierealistyczne są. Dobra, Adulation nadaje, więc spoko, my będziemy mieli dodatkowy hajsik. Okej, sto dziesięć. No i cię wykończamy z Molten Deathem. No widzicie, jaki Molten Death jest dorąbany, jest O P Fest. Dobra, ten ma dużo defensa, więc na, najprawdopodobniej go nie trafimy, więc teraz użyjemy sobie Molten Deatha. Okej, uleczył się, blok, zmniejszył nas. Aha, zero armor się uleczył, blok znowu. Dobra, i odcinamy mu główeczkę. W końcu go trafiliśmy pięknie, pana Queso Gorgona. Pana Demogorgona sobie pokonaliśmy. I okej, ten ma dużo siły, dużo agility, więc trzeba będzie uważać. Manfred the Pretender.
Dobra, i cię spalamy. Uuu. Nawet nie będę tego komentował. Nie będę tego komentował, lecimy dalej. Dobra, Whirlwind raz. Whirlwind dwa, dobra, armor, o kurde, armor uleczył, Swift Sandals. Dobra, teraz podpalamy ciebie. Dobra, i... Aha, ty uciekasz, no to jest koniec mapy, mordo, więc bajo jajo. Miałeś najlepszą maczugę w grze i ani razu do nas nie podszedłeś, wytyfy. Jaki z ciebie gladiator, mordo? Żaden. Pipa jesteś, a nie gladiator. Dobra, ona daje podpalenie, więc zabierzemy potkę. Dobra. I odcinamy główeczkę. Myślałem, że go nie wykończymy, ale jednak starczyło. Lecimy dalej. Pan K. Trochę Kane brzmi, ale okej, więc zabierzemy. E, właśnie go do bitwy. I tak nie możemy odnowić. Okej, regeneracja, ale to nic się nie daje, <laughs> ponieważ mamy whirlwindy, które są, które są niesamowite. I nie da się ich po prostu, no wiecie co, unikać, no nie? Nie da się ich unikać, tylko można je blokować. Jak macie dużo defensa. Nie można je po prostu, wiesz, omijać się, no nie? Więc teraz bierzemy trzeci Whirlwind, ok. Rozbie rozbiera nas, ok, Molten Death za karę, aha, regeneracja. Co jest? On już całe H P ma. O co chodzi? On nam cały, prawie cały armor rozebrał, o, lo, o lol. To teraz będzie trwała długo, bitwa, bo on ciągle będzie się regenerował. Okej, blok. Ale w końcu to, ta regeneracja mu zejdzie, mam nadzieję. Nie, jeszcze się regeneruje. Co jest? Już ile rund? O. Chyba ostatnia runda. Nie, jeszcze się regeneruje. Wytyfy. Ile rund mu to regeneruje życia? No i teraz będziemy walczyć z nim dwa lata. Ja pierdzielę. Dobra. Ile on tam dostanie? trzydzieści cztery. Wow, ale dużo. Dobra, w końcu się nie, nie regeneruje, ale długo regenerował. Chyba przez sześć albo siedem rund nawet. Okej, podleciał do nas. A my sobie od niego uciekamy. On do nas właśnie też podbiega. Dobra, nie udało mu się podbiec, teraz wali mu bombarda, on ucieka, nie wiem po co, skoro i tak ma dużo życia. czterysta trzydzieści, tylko szkoda, że żadna śmierć jeszcze nie weszła, co jest? No wejdź śmierć w końcu, no. Ja pierdzielik.
Mordo, talie, taliesinie, no. Dobra, teraz się wykańczamy, patrz. Widzisz? I już cię nie ma. Jeszcze nie, kurde. Próbuję nas charyzmy wykończyć, nie wiem dlaczego. Czy masz dużo charyzmy, czy co? Dobra, i swipe, i teraz po tobie. No i pięknie, wystarczyło, żeby go wykończyć. Pokonaliśmy pana e, irytującego Taliesina. I dobra, lecimy dalej. dwadzieścia cztery defense, czy tam dwa. Więc będzie łatwiutki. Zephyr the Fox, czyli Zephyr Lis. Drugi raz, ok, leczysz się. Trzeci raz gryłeś. No i co? I spalamy ciebie. <laughs> I noga ci odpada. What? I te oklaski jeszcze X D od publiczności bardzo dziwnie brzmiały, jak właśnie jakieś jaranie się, ale okej. Jakieś jaranie się brzmiało, naprawdę, dobra. Trzeci raz, okej, regenerate. No nie, znowu ten ma regenerację. What the fuck, dobra, to z miecza cię wykończymy, dobra. Power, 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 bo mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans. I power, i bajo jajo, mordo. Znaczy mordo, panie Claw, Slav, Slav. Dobra, ile nam zostało w ogóle bossów? Tak się rozkręciłem, że hej. A nie, co znaczy Claw. Claw to jest pazur chyba. Tak, pazur. Claw to jest pazur. Pana pazura pokonaliśmy. Teraz pana Bonsaja. Brzmi jak Lepro Senpai, bo Sai ma to na końcu, czyli to jest jakiś samuraj. Samuraj też ma na końcu i, a Bonsai też ma i na końcu. Przypadek? Nie sądzę. Dobra, pan Olafa sobie teraz bierzemy. O, długi miecz, ma długi topór. W sumie to nie jest topór, maczuga, no nie? A Olaf w League of Legends ma topór rzucający, więc to nie jest prawdziwy Olaf z League of Legends, to jest jakiś fejkowy, dobra. Na trzy Whirlwindy i nam został ostatni. Tylko jeden był, który na, na, tak naprawdę blisko był do pokonania, tylko ten, który miał regenerację i duże życie tak naprawdę, dobra. Bierzemy sobie Molten Deatha i odpada ci rączka. Co myślę, że przeżyjesz? Mordo. Wiadomo, że Molten Death jest najlepszy, przecież to kosztowało sześćdziesiąt Magiki i osiemset tysięcy golda, więc to zbieraliśmy. I dobra, mamy bossa Behold Arena Champion, Sir Belgraf. Oko jakiś żółty gościu w e, templariuszej zbroi. Dobra, ma Rykier Helm, e, ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy Crusader i nie ma tarczy, to, dzi-, to dziwo, więc tak, on ma tylko trzy, trzy te, trzy magie ma, no nie? Trzy ma tylko sloty, więc tak, ma Ghost Strike'a, Whirlwinda i Boundless Energy, czyli nie ma potki na leczenie, więc myślę, że będzie łatwe, ale za to patrzcie, on ma aż pięćdziesiąt defensa, czterdzieści agility, trzydzieści sześć siły ma, tysiąc sto życia. No i czterysta siedemdziesiąt dwa zadaje, więc będziemy musieli od niego uciekać. Jak będzie chciał, chciał nas trafić, ponieważ ma czterdzieści ataku. Więc co, lecimy. Aha, i to jest jego opis. E, Noble Sir Belgrave is one of the Dragon's finest knights and as yet undefeated and a single combat. Honorable to a fault, he is also a philosopher, aha, jest filozofem, and a great military general. What? Jest świetnym militarnym generałem? Aha. Nie wygląda jak generał, ale okej. Okay. On sobie włączył tam e, właśnie nieskończoną staminę. Okej, dwa razy zblokował, dwieście trzy. Dobra, on nawet nie ma potki, sto siedemdziesiąt siedem. O, myślałem, że już go wykończamy, ale jeszcze jednak zostało mu pięćdziesiąt cztery H P. Więc co, Bombard i żegnamy ciebie. Jeszcze nie, okej, bo zblokowałeś, co jest? Na jedenastu procent zblokowałeś mój strzał. Co? O, teraz. No i ciebie żegnamy, Sir Belgrave'ie. Łatwiutki bosik, myślałem, że będzie trudniej. Myślę, że defense nas powstrzyma, ale nic, nic nas nie powstrzyma i wygraliśmy sobie Duel of Heroes, czyli właśnie bitwa e, bohaterów. sto pięć tysięcy golda, więc pięknie. I mamy odblokowane osiągnięcie Knight to Remember, czyli rycerz do zapamiętania. Zapamiętamy trzy procent do levela. Okej, znowu stopię kroki do cesarza. No i co? Ja sobie zapisuję postać, pokonać sobie właśnie następnego bossika. I następny turnament jest od czterdziestego czwartego, nie od czterdziestego piątego, więc tylko dwa levele będziemy musieli wbić. A ja co? A ja tymczasem żegnam was. Jeśli wam się podobało, to łapeczka w górę oraz subik. I co? Widzimy się tam, nie wiem, we wtorek chyba, we wtorek się widzimy. To elo!